Cześć, witam was już dzisiaj z innej produkcji, nie z Minecrafta, <laughs> tylko z Tattletaila, czyli z produkcji z 2016. Dawniej mi się ta gra bardzo podobała, bardzo chciałem w nią zagrać i uznałem, że <clears throat> czemu nie. Ostatnio w Minecrafta nie mam wcale ochoty grać. Znudził mi się trochę, bo zbyt dużo, zbyt często jeszcze grałem, nie tylko co te odcinki są rzucone, to nie tylko na tych odcinkach grałem, bo cały czas grałem kimś na jakichś takich prywatnych serwerach, ewentualnie na publicznych. Ogólnie jeszcze tej gry nie odpalałem, więc zobaczymy, może nie będzie żadnego problemu. <clears throat> Na początku już. <clears throat> No. Widzę jeden problem, że za głośno. Może? Delikatnie jeszcze mniej. Dobra. Mamy tu jakąś latarkę czy coś przy sobie teraz, czy nie? No, jeszcze nie. Musimy iść prezent odpakować. No nie mamy latarki. Szkoda. Uuu. To generuje hałas, moje bieganie. Nie spodziewałem się. A. Jak będę robić jakieś głośny, no jak będzie ja będę zbyt głośno się poruszać, to po prostu będzie wyskakiwać. Za głośno. Chyba było tutaj, jak pamiętam. No. Ogólnie jeszcze w to nie grałem jeszcze wcześniej, naprawdę. Dopiero co to kupiłem właściwie.
Me Tattletail, me love you.
Ale to głośne jest, nie. Chwilę, poczekaj, Tattletail. Muszę ściszyć delikatnie. No dobra.
Playtime for me, big on.
Mam nadzieję, nie no, może nie jest tak bardzo źle z tą głośnością. Ewentualnie jeszcze delikatnie ściszę, ale Się okaże później.
Tattletail, that's me.
Jak skończę.
Give me a treat.
Już, cicho.
Give me a treat.
Widzę, że głodny jesteś.
<laughs>
Później była tego. Tej czotka. Do włosów. Na razie nas nic nie zje, ale...
Ah, be tired.
Dobra, nie chce mi się tak iść powoli. Nic się nie stanie, będę hałasować przecież. Chyba.
It's dark.
Wiem, że jest ciemno, wiem. Niby zwykła zabawka, ale jednak nie.
Ah, be tired. Ah, be tired.
O, jajeczko. Zapakowywujemy. I idziemy spać. Trochę zastanawiające dźwięki, bo głośne. Nie mogę drzwi otwierać. Podejrzane naprawdę. Delikatnie zaraz jeszcze ściszę, bo... Nie no, bo to jest przegięcie. Jak to dla mnie jest przegięcie, co nie? Nie no, nie będę odbierać, jak mówiłem, że nie odbierać. Niby nic złego się nie stanie. Tu nie ma nigdzie jajka? Na razie nie. To idziemy spać. Wow! 21 grudnia, 4 dni przed świętami. O, wiem co te odgłosy wywołuje. Pamiętam. Tylko serio nie ma latarki? Znaczy teraz nie ma, ale...
Nie wiem, co wy robicie. Czemu mama teraz musiała to zrobić? Przed spankiem. Takie dźwięki wywołuje. Czemu tą pralkę włączyła? Nie no, to nie ona, ale dobra. Albo ona. Albo nie ona. Ale całkiem głośna pralka.
Busy.
Taka jak
Da da dee da da.
to moja poprzednia.
La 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 da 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 dee
Przymkniesz się czy nie?
la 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 la. Hee hee hee. Tattletail, that's me.
Aha, gdzie tą wazę żeś schował? Tego nie pamiętam.
Let's play a game.
Tu jest waza. Co to? Pralka.
Me love playtime with you.
Tak sądziłem. Aha, czyli ja 2, 3, 4, 5, tak? Dobra. Ale ona dziwacznie świeci teraz. Ciekawa latarka. Taka do potrząsania.
Tattletail, that's me.
French fry. Mamy 8 minut materiału.
Tattletail go night night. Mama scared.
Ale na razie nic się nie działo, to nawet nie ma co kończyć. Czemu cały czas są jakieś dźwięki? To mi się nie podoba, naprawdę. To było jajko, to było jajko. Są jeszcze jakieś jajka tu? A, ta latarka tak szybko nie gaśnie, tylko wcześniej mi zgasnęła, tak. Właśnie się zdziwiłem. Czemu tak szybko? Telefon? Telefon. Nie no, nie odbieramy. Już jest otwarte. Ale tu spojrzę, bo może jajko jest gdzieś. Nie wal w drzwi.
To światło trochę dość mocne jest, jak tak siedzę przy monitorze w środku nocy. No dobra, no. No mama, obudź się. <laughs> Coś puka. Nawet wali. Nie no, kojarzyło mi się, że coś tutaj było, jakieś jajko, ale... Nie wal, ja idę spać. Daj mi spokój. I teraz 3 dni przed świętami. Wow. Teraz już mam latarę. Jej. Można sobie nią poświecić, nieważne gdzie. Nigdy nie słyszałem tych dźwięków w ten sposób, szczerze powiem. One brzmią inaczej niż jak na YouTubie. Naprawdę inaczej to brzmi. To generuje taki hałas. To coś, co jest po prawej stronie. O! Ile jajek. Doll. A? Włosy lalki? Red Beetle? Broken Train? Ciekawe. A ja tą kasetę zabiorę, zobaczysz. Znaczy włożę właściwie, Boże. Bo na kasety nie ma.
The children thought that Mama would never find them as long as she couldn't see them. Turn the page. But Mama could still hear the children.
Czego się tam śmiejesz?
The pitter-patter of their little feet led Mama right to them. Turn the page. Then Mama found the children, every last one, and put them right back to bed.
Czy on jest na górze? Tak, na górze jest. Słyszę. Chyba na górze, czy jest tu? Nie no, jest na górze. Zobaczymy, może mnie nie zje. Teraz.
Hi, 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 hi. Czemu? Co ty ryj za śmietnik tu zrobił?
Tattletail, that's me. Show me Mama.
Nie wiem, czy chcesz do niej iść. No ale dobra. Do odważnych świat należy.
Tattletale, that's me.
Popytał. Teraz pyk. Nie ma.
Where's Mama? Ah, be tired.
Zapakuj go. Dobra. Zapakujemy. I teraz następna noc i tu już będzie się działo. Z tego co widać. My tam tylko zobaczę, czy tam jakiegoś jajka nie ma, no nie? A miska. Dobra, tu no nie da się wejść. Zawsze mnie to denerwowało, pamiętam. Na YouTubie. Przykładowo właściwie u Elevena to chyba to... Nie, nie tylko u Elevena to widziałem, ale... Denerwowało mnie w niektórych momentach takie... Uuu. A ja mam tam posprzątać przy niej?
Mama's coming.
Serio? Mogła mnie już zabić? Nie wiedziałem. Dobrze wiedzieć. Serio nie wiedziałem, że to tak teraz to w ten sposób działa. Idziemy spać. <laughs> No czyli już się robi ciekawie. Ja nie wiedziałem, że ja tak muszę ostro uważać. Mówię, to jest mój pierwszy raz w tej grze. Upsi daisy. Że nas nie zatłucze od razu.
Playtime for me. Big eye.
No tu jajka jakieś.
Oh. Wow.
Mi się to bardzo nie podoba.
Tail. Me love you. Tattletail, that's me.
To jest na dole czy tu? Tu.
Me love you. Me hungry.
Agree.
Oops.
Boo. Jest was już dwóch. I się zaraz ciemno zrobi.
Me Tattletail. Me love you. Let's play a game.
Hide and seek. Aha. Touch the friends to start the game. Ja pieprzę.
No peeking.
Muszę przetrwać 30 sekund. Póki się chowa. Ci przy okazji nakarmimy. Dajcie może od razu już tej ogarnę.
Me hiding.
A, tutaj jest nawet.
You found me.
O, znowu latarka zgaśnie, co nie?
No peeking.
One minute. Oż, Holender. Musi zjeść. Idziemy do piwnicy. Nie mówię, jest troszeczkę adrenalinka. To jest ten dźwięk. Coraz głośniejszy. Ja wywołuję jeszcze masę dźwięków dodatkowych. Kurwa.
Mama will look after you.
Hide and seek.
Ja pierdzielę, się nie spodziewałem tego, bo ona jak jest blisko, to może mi wyłączać. Czekaj, idę cię uczeszę. A, i tak on się schował na górze. No dobra. Ja pierdzielę. Chyba w szafie.
Brush me.
Już.
Brush me.
Ja pierdzielę. Nie spodziewałem się tego kompletnie.
Me hiding.
To teraz będzie chyba półtorej minuty i to mi się nie podoba.
Hide and seek. You found me.
You found me. <laughs> I can see touch the friend to start the game.
No peeking.
No, no, półtorej minuty. Musi wszystko zgasnąć najpierw.
Hi, Mama. In the bedroom. Okay. Bye-bye.
Ale to jest dziad.
Mama's looking after you.
Musimy uważać teraz. Pieczyć się ogółem. Musimy iść na dół. Nie ma jej tu nigdzie. A, jest gdzieś niedaleko.
Mama will look after you.
Ona tu gdzieś była. <laughs> Kurde no.
No peeking.
Chciałem powiedz, że nie ten. Dobra.
Hi, Mama.
Robimy to i to jest wszystko na dzisiaj, bo już mam nerwy.
Bedroom.
A jest już przeszło 20 minut. Ona jest tu. To nie wiem, co my robimy teraz. Idziemy się uczesać. Nie podoba mi się to jej chodzenie. Czemu ta twoja mama chce mnie zabić?
Jest źle. Gdzieś chodzi. Minutę ledwo przetrwałem, to co ja mam przetrwać z półtorej?
Mama will look after you.
No ja pier... Dobra, zmieniła położenie. A, dobra. No dobrze, no na szczęście. Ona tu była gdzieś chyba za drzwiami.
Hide and seek.
Nie denerwuj mnie. A chciałem <laughs> zrobić bez jumpscare'a. Tu jesteś. Gdzieś. Ale chcę najpierw tego podładować. Czy ty się ukryłeś w miejscu tego? Mamy? Tak.
Hide and seek.
Nie mogę tej kasety wziąć.
You found me.
Już się... Myślałem, że jeszcze. A, w mojej sypialni. Użyjemy tego, zaczynamy następną noc i już to tyle. Nie chce mi się. Znaczy nie, że nie chce mi się, <laughs> tylko należałoby chociaż dwa materiały z tego zrobić, a nie jeden. Nie. Nie będziemy odbierać. Zalecono mi nie odbierać, to nie będę odbierać. Obejrzyjmy. A. No dobra. Coach. Friends. Dance. Mama. Ex. Family. Fight. Link. Logo. No dobra.
That's me.
Mama's coming.
Mhm.
Playtime for me.
No to fajnie. Mama Scary. 24.
Wake up, wake up, wake up.
Nie, tu już zakończymy to. To już bez sensu. No teraz to zakończymy. To już zrobię oddzielny materiał na to ostatnie już. The Party. <laughs> Dzięki za obejrzenie. No i nie mówię. Jednak się czegoś wystraszyłem, bo się nie spodziewałem, że tak szybko jest w stanie mnie załatwić. Ale teraz już wiem. To dzięki i do usłyszenia. Na razie.